Siema, widzowie, dzisiaj jest taki niezwykły shorts, <laughs> bo ogólnie powiem tak, jak nagrywacie na YouTube'a tak jak ja, to nie nagrywajcie z twarzą. Chyba że macie powyżej 16 lat, to wtedy już nagrywajcie z twarzą, lub nawet 15 to może być ok. Ale ogólnie nie nagrywajcie zawsze z twarzą, kiedy nie macie więcej, mniej niż 16 lat ogólnie, widzowie. Zostawcie suba i lajka po więcej takich porad. Siema, widzowie, były ogólnie problemy techniczne, więc musieliśmy zatrzymać i ogarnąć, bo internet na chwilę wywaliło. Nie wiem dlaczego. No ale zostawcie lajka i suba i się widzimy w następnych filmach, czyli jutro. Pół!